Dziś przeżywamy drugą niedzielę Adwentu, ale jest to równocześnie piękna uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Czyli wspominamy tę piękną tajemnicę wybrania przez Pana Boga Matki Najświętszej, który ją zachował od wszelkiej zmazy grzechu, od wszelkiej słabości, od wszelkiego zła. Ochronił ją, ponieważ wiedział, że ona będzie matką Jego Syna. W Ewangelii słyszymy piękny opis zwiastowania. Anioł przychodzi i zwiastuje tę wielką tajemnicę Matce Bożej. Ona chociaż miała swoje plany, bo przecież przygotowywała się do ślubu z Józefem, miała zapewne marzenia posiadania gromadki dzieci, szczęśliwej rodziny. Swoje plany na pewno nieraz z Józefem o nich rozmawiała. Ona jednak, mimo tego, iż miała wszystko, można powiedzieć, ułożone, zaplanowane, zdecydowała się odwrócić ten plan, ponieważ w całości zaufała właśnie temu planowi Bożemu. Można powiedzieć, że została ogołocona w tym planie ze swojego życia, bo miała swoje plany osobiste, marzenia, miała jakiś scenariusz napisany na swoje życie, bo chciała świętym Józefem założyć piękną, szczęśliwą rodzinę, a jednak Pan Bóg wkroczył i zmienił tę całą historię. Dlatego warto, abyśmy również konfrontowali to, co Pan Bóg ode mnie wymaga w świetle Jego słowa, w świetle Jego planów. Byśmy pytali, czego, Panie, ode mnie tak naprawdę chcesz, czego ode mnie wymagasz? Bo są zapewne takie sytuacje, które trzeba przewartościować, trzeba zmienić, trzeba może obrać inny kierunek dążenia po to, aby wypełnić świętą wolę Boga. Bo przecież to jest najistotniejsze, abyśmy w naszym życiu wypełnili to, co Bóg od nas wymaga. A to wymaga zasłuchania się w Jego słowo, w Jego wolę, abyśmy nie przegapili tego, co najistotniejsze. I może czasami również porzucili swoje własne plany osobiste, a zaufali temu, co Bóg od nas wymaga.